Obrączka to nie jest ozdoba. Ozdobą jest kolczyk, pierścionek, naszyjnik czy bransoletka. Obrączka jest symbolem, znakiem waszego małżeństwa, waszej miłości, ale także znakiem tego, co będziecie za chwilę sobie ślubować. Znakiem miłości, wierności, uczciwości małżeńskiej i tego, że do waszego życia zaprosiliście Jezusa. I ta obrączka w różnych momentach waszego życia, i w dobrej doli, i w złej doli, i w zdrowiu, i w chorobie, i kiedy będzie słońce świecić w waszej relacji, i kiedy będą deszcze, gromy spadać na waszą relację, obrączka będzie wam przypominała o miłości. Obrączka będzie wam też przypominała o tym, że świadomie i dobrowolnie zgodziliście się na to, by siebie wziąć do swojego serca. Bierzecie siebie do swojej codzienności. Ale pamiętajcie o tym, że choć literalnie tamtego słowa nie ma w przysiędze, to między wierszami i obrączka o tym wam będzie przypominała, tam też jest słowo daję siebie. I w sposób szczególny obrączka będzie wam przypominała o tym, że zgodziliście się świadomie i dobrowolnie, bo nikt was w tym momencie do tego nie zmusza, do ofiary.